Hej kochane, w ulubieńcach marca pokazywałam Wam tusz, który ostatnio naprawdę się u mnie sprawdza i to od dłuższego tak naprawdę czasu. I mówiłam Wam o tym tusie, tuszu Lancome e, Hypnose Volume a Porter. Różni się od pozostałych tuszów Lancoma, jaki, jaki miałam dotychczas, ponieważ ten tusz, tak jak te inne, nie kruszy się tak szybko. Bo tam był problem z ich, oni trochę właśnie zmienili teraz formułę na szczęście, bo wcześniej było tak, że faktycznie te tusze dawały super efekt, natomiast przez to, że było tak dużo wosków, tak dużo substancji tych zagęszczających, powiększających rzęsy, one niestety bardzo szybko wysychały i się osypywały. Z tym jest zupełnie inaczej. Mam ten tusz już prawie chyba dwa miesiące będzie. A, tak więc jest to czas, a, tak uważam, który pozwala mi na powiedzenie kilku słów, więc najpierw powiem Wam teraz jeszcze, a, co na ten temat tuszu tego myślę, kilka szczegółów, a później będzie test na żywo, gdzie zobaczycie, jak wygląda na moich rzęsach, jak można stopniować ten tusz, no i po kilku godzinach również jak on wygląda na rzęsach, jak się zmienia. A więc, co jest bardzo fajne, ten tusz nie robi nam takich twardych rzęs. Dzięki temu tuszowi te rzęsy są jakby takie mięciutkie po dotykaniu, nawet jak teraz dotykam, widzicie, one są takie bardzo elastyczne, nie są twarde i nawet dotykając tak, nic się absolutnie tutaj nie, nie osypuje. Tusz kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, jest z firmy Lancome. Co jeszcze bardzo ważne, łatwo go zmyć. Ten tusz można też zmyć wodą ciepłą, bardzo ciepłą, trzydzieści osiem stopni. Ja i tak używam płynu micelarnego albo dwufazowego, natomiast dla takich o, dziewczyn, które lubią zmywać tusze, chciałyby zmyć po prostu tylko wodą, to też jest to, jest to możliwe. E, bardzo fajne jest też to, że jak ten tusz zastygnie, to można dokładać. Dzięki temu, że jest elastyczna ta rzęsa, to na przykład jeżeli rano chcecie delikatnie tylko, delikatnie podkreślić jedną warstwą tuszu e, oczy, a na wieczór dołożyć jeszcze kilka warstw, nie zmywając e, tych rzęs, to jest to możliwe i wygląda to dobrze, nie zlepia. E, Ja jestem bardzo zadowolona też z efektu. On ma silikonową szczoteczkę, bardzo pięknie wydłuża i e, pogrubia rzęsy. Wiem, że nie każdy jest zwolennikiem tych silikonowych szczoteczek, ja akurat bardzo, bardzo je e, lubię. No i co, kochani, przechodzimy do, e, do bezpośredniego testu. Rozpoczynam tuszowanie rzęs moim tuszem. Tak. Bardzo lubię właśnie te silikonowe szczoteczki, bo ładnie rozdzielają mi rzęsy i do moich rzęs są naprawdę świetne.
Pierwsza warstwa e, tuszu wygląda w ten sposób. I teraz dokładam drugą. A można, ten tusz można jakby stopniować. Możemy go, o, jak jest mokry, dokładać od razu, tak jak zwykle każdy tusz, ale można też spokojnie po jakimś czasie go dołożyć, jak już tusz jest suchy. Więc a, w niektórych tuszach, jak tak zrobimy, to po prostu się całe rzęsy posklejają. A ten można właśnie, to jest w nim fajne, że można jeszcze, jak już jest właśnie suchy, nawet za kilka godzin wychodząc gdzieś poprawić sobie mocniej to oko, podmalować. I to bardzo, bardzo właśnie w nim lubię. I to są rzęsy po drugiej warstwie. A korci mnie, żeby jeszcze jedną nałożyć i zobaczyć, czy się też nie zlepią. No i mi się bardzo podoba ten efekt. Tam trochę pozlepiał, ale mi takie delikatne gdzieś tam zlepienie jednej, dwóch rzęs nie przeszkadza. O, można to rozdzielić. Nie mam teraz przy sobie mm, wykałaczki. Ja czasem to po prostu rozdzielam wykałaczką sobie dodatkowo. Ale to jest efekt, jaki właśnie ja u siebie lubię. Minęło już prawie dziewięć godzin, ja zaraz muszę zmywać makijaż i kłaść się spać, także chciałam Wam pokazać, jak wygląda ten efekt i jeszcze wpadłam na pomysł, żeby pokazać Wam, gdybym chciała jeszcze mocniejsze spojrzenie i teraz bym wychodziła gdzieś na imprezę, jak to będzie wyglądało, jeżeli dołożę jeszcze tego tuszu. A, wcześniej tylko zobaczcie, naprawdę nic zupełnie e, mi się tutaj nie osypawało, nie osypało, żadnych czarnych kropek, e, w ogóle ten tusz nie zszedł, tutaj rzęsy są, tak jak widzicie, takie bardzo e, miękkie. No i dobra, dokładam tuszu. Powiedzmy, że mi się zachciało naprawdę imprezy. Trochę zlepię, ale jest to do przeżycia. W porównaniu z innymi, gdzie w ogóle tak nie mogę zrobić, bo po prostu są, jest pięć rzęs na krzyż, to to zlepienie da się przeżyć. Ale chciałam Wam właśnie zademonstrować, że można go tak stopniować. I tak to wygląda. Ja bardzo, bardzo, bardzo lubię ten tusz. Jedyny taki poważny mankament, no to jest oczywiście cena. Natomiast raz na jakiś czas można go spotkać w promocyjnych cenach albo w takich zestawach, gdzie jeszcze jest płyn dwufazowy, gdzie jest jeszcze kredka, wtedy zawsze bardziej opłaca się go kupić. To tyle, pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli macie ochotę na więcej testów na żywo, na więcej filmików również makijażowych, dawajcie znać w komentarzu. A, a jeżeli w ogóle chcecie nas częściej widzieć, to pamiętajcie, że niezwykle motywują nas kciuki w górę, Oraz odwiedzenie nas na Facebooku i Instagramie wpisując My City of Beauty, gdzie jest więcej naszych prywatnych zdjęć, więcej o naszym też życiu prywatnym, które zawsze staramy się trochę mm, trzymać w tajemnicy, ale w tych właśnie miejscach zawsze trochę więcej możecie się dowiedzieć. Buziaki, papa! Pa!